No, dzisiaj będzie trochę filmików, na pewno z Zadry, bo mamy patronat medialny i będziemy tam testować.
No na pewno. Samo.
A, też jesteś, no. A, no. No to, to branżówka. <laughs>
No, no dokładnie.
A jaki kanał?
Husiek.
Dobra.
Gamingowy, same gry.
No, no. A, będę próbował namierzyć. O, to zapieprza.
O.
No.
No zabawnie będzie raczej na Zadrze tam.
No. Na Hyperionie byliście?
Byliśmy, ja już byłem wcześniej na otwarciu i w tamtym roku i w tym roku jeszcze.
No, no. Aha, na otwarciu.
Także już zaliczone kilka razy.
A, cześć. A, ja w, w sumie byłem trzy razy tu, ale w zeszłym roku.
Teraz właśnie teraz właśnie przyszło zaproszenie na ten, no to sobie myślę, no to jedziemy, nie?
No to tak, trzeba, trzeba korzystać, no dokładnie.
<laughs> Trzeba zobaczyć. A że branża umożliwia, no to...
No dokładnie. Trzeba korzystać w sumie, no nie? Okej, dobra, to dzięki.